Cześć Wam, dzień dobry. Dobry wieczór. Słuchajcie, dużo emocji dzisiaj i wczoraj w sumie wszystko się zaczęło. Jakiś po prostu totalny roller coaster mam emocjonalny, ale no tak mam ostatnio. Tak jak dzisiaj napisałam, nie do końca mogę być sobą, czyli tą Mają, która po prostu robi wszystko wszędzie, naraz, od porannych godzin do nocnych. Teraz więcej odpoczynku, więcej leżenia, siedzenia, więcej takiego chillu, co nie jest do końca po mojemu. Ale nie ukrywam, że wasze wiadomości zrobiły robotę. Trochę też spędziłam czasu z rodziną i to dużo mi pomogło. Więc jest uśmiech na mojej twarzy. Jutro mam nadzieję, że już będzie z górki. Może też pogoda wpłynęła tak na mnie, bo pogoda w kratę, jak i mój nastrój w kratę, ale mam nadzieję, że już z górki, bo myślimy pozytywnie, tak jak piszecie. Więc taki jest plan, że już będzie dobrze. No ale to wiecie, to tego ja nie jestem w stanie zaplanować, to jest silniejsze ode mnie. Natomiast mówiłam Wam o suplementacji i powiem Wam szczerze, że ja nie zdawałam sobie sprawy, że wiele z Was też walczy gdzieś tam z niedoborami żelaza, witamin różnych. Ja jestem taką typową anemiczką. Zawsze miałam problem z anemią, dlatego moja suplementacja jest bardzo ważna. Byłam w szpitalu, więc troszeczkę miałam zawahania z tymi wynikami, ale jakby działamy i coraz lepiej jest. Natomiast o dziwo żelazo jest <laughs> naprawdę dobre. Co było dla mnie dziwne, ale jest dobre. Ja wiem, z czym to się wiąże i właśnie już przychodzę z tym tematem, skąd to Zacznę, słuchajcie, może od żelaza, bo to jest chyba temat u mnie top. Razem z kolagenem zresztą, ale z kolagenem to zaraz Wam powiem. Jeżeli chodzi o to żelazo, to jest najlepiej przyswajalne żelazo, jakie poznałam. A przygodę miałam z różnymi żelazami, nawet tymi na receptę. Natomiast to najlepiej się przyswaja i dowodem na to są moje wyniki ostatnie, bo tak jak Wam powiedziałam, jestem mega w szoku, że mam żelazo w normie, gdzie mówię, jestem anemiczką i ja zawsze miałam problemy z hemoglobiną, a tutaj jest dobrze. Co ważne, w tym żelazie, w tej saszetce, którą bezpośrednio sypiemy do buzi, jest również witamina C, ale nie tylko B2, B2, B12, B6, ale witamina C jest tutaj bardzo istotna, bo żelazo musi iść zawsze w parze z witaminą C i do tego jeszcze proponuję laktoferynę, jeżeli tutaj mówimy o przyswajaniu żelaza, ale to żelazo jest najlepsze.
Kolagen, słuchajcie, to jest suplement, który jest ze mną, odkąd uświadomiłam sobie, jak ważny jest kolagen. A przede wszystkim u osób, które mają problemy ze stawami, z kośćmi, ze ścięgnami, sportowcy i tak dalej, i tak dalej. Więc ja jestem tutaj idealnym przykładem, jak i mój Konrad, który bardzo dużo trenuje i zaczął też brać kolagen dzięki mnie, bo go uświadomiłam, jak to jest ważne, słuchajcie, bo ja to cały czas powtarzam, to jest niby takie logiczne, kolagen, ale tak logiczne, że ja na przykład no nigdy nie stosowałam go. Natomiast odkąd zaczęłam stosować kolagen, ja już mówiłam o tej sytuacji, ale tutaj w chrząstkach coś mi tutaj chrupało. Wyobraźcie sobie, że jak zaczęłam brać kolagen, to to przestało mi chrząkać. Więc jest to nam potrzebne. Jest to składnik, który odpowiada za nasze chrząstki, za tkankę łączną, za nasze kości, więzadła, za wszystko, co jest naprawdę istotne. Natomiast od 25 roku życia nasz organizm już nie wytwarza takiej ilości kolagenu, który jest w normie. Dlatego musimy się suplementować i często o tym zapominamy. Dlatego ja Wam totalnie polecam ten suplement od Jasenki. Tutaj z witaminą C on idealnie się wchłania w nasz organizm i idealnie idzie też w parze właśnie z kolagenem. Ja tutaj Wam pokazuję 10 tysięcy kolagenu, natomiast aktualnie po operacji biorę sobie 20 tysięcy, taką naprawdę mocną dawkę, bo moje kości naprawdę tego potrzebują, a w szczególności moja prawa noga, która jest po operacji i no jest w dużej potrzebie. Cześć Wam, cześć Wam ponownie. Słuchajcie, próbuję chillować, próbuję odpoczywać, ale ciężko mi. Nie wiem, ja po prostu jestem jakaś chora na łeb. Tak. Wystarczy, że wzięłam tabletkę przeciwbólową, która jest naprawdę dobra i na takim delikatnym haju nawet jestem. Ale spokojnie, jakby wszystko w normie. Najważniejsze, że noga przestała boleć. Natomiast jak ta tabletka zaczyna działać, ja tak sobie leżę i czuję, że mi wszystko odeszło, cały ból, wszystkie moje zmartwienia, to mam ochotę wstać i zacząć sprzątać. Tak. Więc moje 5 minut odpoczynku powinno mi wystarczyć, tak? No ale to jestem cała ja. Kawusia i chyba będę pranie składać. Ale na siedząco, więc też odpoczywam w sumie. <laughs> Od razu Wam uprzedzę Wasze pytania, bo to, co mam na sobie, jakieś naszyjniki, zawsze jest masa zapytań. A przed sekundą dosłownie przyszedł kurier, bo jak zobaczyłam u Caroline's Chic Jewelry, to cudo. Jeszcze cytrynki były, ale nie wiem, czy jeszcze zostały, bo tam ostatnie jakieś sztuki były. No ale to cudo jest przepiękne. Słucham. Jeszcze chcesz? Już daję. Już sekunda. A kto to tam jest? <laughs> No, więc od razu Wam mówię, to cudeńko jest z Caroline's Chic. Nie wiem, czy jeszcze ma, ale no przepiękne to jest. Takie słodziaszne, nawet wiecie, do takiej stylowej jak teraz mam, też pasuje. A co? <laughs> Dobra, dzisiaj obiadu nie gotuję. Fajnie, co? Nie muszę się napracować za bardzo.
Cześć Wam, dzień dobry. Słoneczko na chwilę wyszło, więc wyszłam na balkon, żeby trochę złapać tych promieni słonecznych. Dzisiaj mam obowiązkowy odpoczynek. Odwołałam rehabilitację, bo po wczorajszej Energylandii muszę dużo odpocząć. Dużo, dużo, dużo i zregenerować siły. Nawet odwołałam rehabilitację, bo nie jestem w stanie nic robić, więc dzisiaj plan jest leżing. Chciałoby się powiedzieć plażing, smażing, ale niestety, ale będę leżała dzisiaj. Nawet nie gotuję, słuchajcie. Dzisiaj nie gotuję, dzisiaj zamawiam <laughs> jedzenie i odpoczywam. Ale dzisiaj będzie live też z Herbazar, więc chcę Wam pokazać cudeńka. Zresztą między innymi to cudeńko, które mam na sobie, czyli ogrodniczki. Musicie się śpieszyć. Wczoraj nawet trochę matkowaliście mi w wiadomościach, że co ja robię w Energylandii, że nie powinnam się tak przemęczać i rzeczywiście mieliście rację. Bo powiem Wam szczerze, że po godzinie, będąc tam, pomimo jakby tego, że tam jest naprawdę zarąbiście, to stwierdziłam, że to nie jest odpowiedni czas na to, żebym tam się pojawiła. Bo to chodzenie, nawet wiecie, nie korzystanie z atrakcji, ale chodzenie samo z miejsca do miejsca, ta pogoda, która była przepiękna, ale jak dla mnie była po prostu zbyt męcząca, sprawiła, że no nie będę może mówić za dużo, bo może mój lekarz tutaj <laughs> ogląda to story. Ale było ciężko i boleśnie na wieczór. Nawet w nocy, słuchajcie, było ciężko, ale już sobie obiecuję, że to pierwszy, ostatni raz. Teraz skupiam się bardziej na sobie i na wypoczynku i rehabilitacji.